Trzy ćwiczenia i 5 minut ruchu dla... No i właśnie, tutaj mam dzisiaj do Was pytanie. Co chcielibyście na dzisiejszym naszym treningowym live'ie? Czy dzisiaj mamy poćwiczyć dla naszej postawy, dla garbu, żeby zmniejszyć garb? Czy może mamy zadbać o barki albo o szyję? Albo chcecie zadbać o cały kręgosłup, albo może o biodra? Jestem ciekawa i dzisiaj jestem przygotowana bardzo wszechstronnie w mojej głowie na dzisiejsze ćwiczenia, więc szybka akcja właśnie z pytaniem do Was, co chcecie. Pierwsze odpowiedzi, które się tutaj pojawią, oczywiście to będziemy brać dzisiaj na tapet. Mam nadzieję, że w poniedziałek jest dla Was słoneczny. W Krakowie jest piękne, bezchmurne niebo i marzę o tym, żeby już tak zostało do marca <laughs> i kwietnia i żeby tak było przez cały rok. W weekend byłam na szkoleniu, więc też dużo poćwiczyłam i usystematyzowałam wiedzę właśnie treningową dotyczącą barków, bioder, kręgosłupa, więc dużo ruchu było, a ciekawe jak u Ciebie, czy był też ruch, czy może był odpoczynek? Nic nie piszecie do mnie, co dzisiaj chcecie, czyli zdajecie się na mnie, jak rozumiem. Lecą tylko serduszka, ale nic nie piszecie, czy chcecie biodra, czy chcecie barki, czy chcecie postawę. Nic a nic. No dobra. Wdowi garb i lepsza postawa, napisała Marta. No to dobrze, no to lecimy w takim razie z naszą lepszą postawą. Wydłużamy nasz kręgosłup w górę, pięknie wysoko, czubek głowy ciągnie do góry. Wysuwamy ręce do przodu, dłonie idą do ucha, otwieramy i wracamy ramionami w bok. Ręce w przód, do ucha, otwieramy i wracają bokiem. Przód, do ucha, łokcie bok, otwieramy, wracamy. Przód, ucho, bok i powrót. A ktoś tutaj napisał, że Ewa, ja wykupiłam wdowi garb. Super. I mam nadzieję, Ewa, że już jesteś po pierwszych treningach i że już zaczęłaś działać. Bo wiecie, z tymi moimi programami treningowymi jest tak, że one przynoszą największe efekty wtedy, kiedy ćwiczymy. Samo się nie zrobi, postawa się nie naprawi, jeżeli my nie włożymy w to wysiłku w postaci 15 minut dziennie chociażby ruchu. Przód, ucho, otwórz i opuść. Jeszcze kilka powtórzeń. Przód, ucho. A co tutaj jest takiego śmiesznego? <laughs> Że ruchy, <laughs> które wykonujemy dla naszego barku. Przód, Ucho, otwórz i wróć. Teraz zostajemy z rękami przy uszach, łokcie otwarte na boki, biodra zablokowane, skręcamy się w jedną stronę, wracamy na środek, druga strona, skręt. Cały czas kręgosłup jest pięknie wydłużony i działamy tylko w takim zakresie, który jest oczywiście dla nas komfortowy i nie czujemy kompensacji. Kompensację, czyli na przykład, że będziemy tutaj wypychać mocno brzuch do przodu i się wykrzywiać po to, żeby skręcić dalej. Nie, interesuje nas tylko rotacja tutaj z góry ciała, z kręgosłupa piersiowego, z kręgosłupa szyjnego. Jeżeli czujesz już, że nie dasz rady dalej, to nie ciągniemy też na siłę. Z wydechem skręt, lekko aktywny brzuch i wdech, powrót. Skręt i powrót. Skręć, popatrz jak najdalej za siebie i wróć. Żebra z przodu są ściągnięte, przypominam, bez wypychania brzucha. Dbamy o to, żeby ten neutralny kręgosłup był. Jeszcze jeden raz. Ok, rozluźnij swoje ręce, możesz zrolować barki, przód, góra, tył, dół, do przodu, do góry, do tyłu, do dołu. Piękne, obszerne krążenia, przód, góra, tył, dół i jeszcze jeden raz. Zostawiamy barki w dole, splatamy nasze dłonie z tyłu, za ciałem, odsuwamy ręce od ciała i wysuwamy brodę do przodu. W tej pozycji wdech i wydech. I rozluźniamy. Jeżeli nie jesteś w stanie się złapać rękami za swoim ciałem, po prostu skieruj je daleko w tył za siebie. I ponownie odsuwamy ręce od ciała, barki w dół, bez wypychania brzucha do przodu, bo to może się dziać, tego nie chcemy, bo automatycznie generujemy napięcie w lędźwiach. Żebra schowane, barki w dół, broda w górę, wdech, wydech. I rozluźniamy. I znowu barki w dół, odsuwamy ręce od ciała, żebra schowane, lekko napięty brzuch, broda w przód, w górę, wdech, wydech. I jeszcze dwa razy barki w dół, odsuń ręce, broda w przód, w górę, wdech, wydech. I jeszcze jeden raz w dół, odsuwasz ręce od ciała, przód w górę, broda, wdech, wydech.
I mamy, rozluźniamy całe nasze ciało i od 5-minutowy trening dla naszej postawy nagarbienie jest zrobione. Zadbaliśmy o to, żeby było trochę wyprostu, trochę o ruchomość zadbaliśmy, także nic tylko, nie pozostaje nic innego, jak tylko z tego zestawu korzystać. Oczywiście live będzie zapisany i im częściej będziecie dawać ruch swojemu ciału, tym więcej będzie ono wyciągało korzyści. Mam nadzieję, że choć trochę po tych 5 minutach poczuliście ulgę i przyjemne rozluźnienie. Ja tak i jestem już gotowa do dzisiejszego dnia i całego tygodnia. Serduszka poleciały. Dziękuję Wam bardzo. O, dziękuję. <laughs> Obudziłam się. No cudnie, super. Dziękuję, Madzia. Bardzo Wam dziękuję. To do zobaczenia w przyszły poniedziałek o godzinie 9. <laughs> Pa!